Dobra, witam wszystkich na kontynuacji tej gry. Kontynuujemy sobie od trzydziestego piątego levela. Armia zombiaczków. Nie żaden kłopot, po prostu trzeba naskok strzelić. No i wygrana. Teraz to, trzeba w to. No i teraz to będzie bułka z masłem, bo T N T spada. Zabija zombiaka, no jest git. No i teraz robimy to w taki sposób. Kolejny zabity. Teraz ją strzelamy. I tym akcentem by można było już zakończyć odcinek. Bo dosyć szybko mi to już idzie. Nie wierzę, co się stało. Nie, tak. Tak to nie może być. D jest, mamy hostage. Nowy tryb hostage, który przetestujemy na koniec tego filmu. Okej. Dynamit. Ej, jak to miałem zrobić? Okej. Okej, zabity. Więc teraz do kolejnego levela przechodzimy. Okej, zabity, więc teraz kolejny level. Pyk. Okej, jest dobrze, na razie jest dobrze, ale teraz a na którego spadnie sterta kartonów. Ten level już będzie trudniejszy. Albo nie. Okej, przechodzimy do kolejnego. To proste, że trzeba w, te, w tą stronę, żeby, bo ten klocek musi polecieć do niego. I tak zabija, no i wygrywam. To i to teraz muszę zrobić dobrze, muszę to wycelować. Muszę to czas wycelować. Okej, no i jest dobrze. Załapałem to, z tego tym nie miałem problemu już. Teraz przechodzimy z kolejnym.
I tutaj też było dosyć łatwo i teraz jest odblokowany Sanson. Nowy mod Sanson jest odblokowany. Okej. Spauliłem po całości, ale teraz już nie. Pauliłem, dlatego lecimy do kolejnego levela. Bo jeszcze, bo jeszcze trochę leveli zostało. Strzelamy w głowę. No i takim cudem wygrałem ten level. No i teraz kolejny chapter, chapter czwarty, beach. Pyk. No i sobie to idziemy na dół, a on sobie wyskakuje. No i teraz na przykład sobie to wybijemy, a on sobie na główkę skoczy na piach. Okej, uwaga. To na przykład może tak zrobimy. To nie było przyjemne. Ale teraz idziemy dalej. Pyk. Obaj załatwieni. Dlatego teraz dalej. Aha, okej. Okej. Okej, załatwieni, dlatego teraz kolejna osoba, pyk, kolejny wygrany. I teraz spróbujemy sobie zrobić ten cały beach. W tym odcinku beach sobie spróbujemy ukończyć, a po beach sobie zakończymy odcinek. Okej, pyk, pyk. Ja wiem już, o co chodzi. I co tu chodzi? Trzeba szybko dwa razy strzelić, żeby osiągnął taką prędkość, żeby jego skrzywdzić. Teraz jego trzeba w główkę trafić, żeby on nie spadł tak mocno, tylko leciutko, żeby kula sama T N T je zniszczyła. Teraz strzelam w to. Zniszczyłem go, więc teraz kolejny level. Zniszczeni, więc teraz kolejny. I tutaj w główkę, dlatego żeby to nie, jednak po nogach. Okej, jest git. No i teraz, no i teraz jest dobrze. Trzy gwiazdeczki, dlatego teraz zrobimy sobie tak, pyk. Oboje spadli, no i wygrałem. Ciekawe, kiedy będzie już koniec. Okej.
Piękny win. I teraz to już chyba jest ostatni level. Jest! Bullet City i sobie zrobimy z tym Bullet City dwa levele. Pyk. Pyk. Dobra. Jeszcze trzeci, bo mnie ta mechanika wkręciła. I żeby było ciekawiej, to jeszcze czwarty. Okej, no i teraz sobie przetestujemy jeden level z trybu hostage. Złe kliknąłem, dlatego teraz sobie przetestujemy Seanson. Najpierw sobie przetestujemy Seanson, Seanson Space War. O co w tych seansach chodzi? Okej. Oto. I po prostu to są normalne levele. Okej, to są normalne levele. Okej, czyli to sobie przejdziemy też, kiedy ukończymy zwykłe, ale teraz zobaczymy sobie misję. Hostage. Robimy sobie z hostage'em takie dwa, takie dwa levele. I nie możemy zabić hostage'u. Czyli musimy zrobić tak. Fantastic. Czy stanie jak zabiję hostage? To muszę od nowa. Dlatego hostage'a nie opłaca się. Dobrze, jest dobrze. Ale teraz jeszcze jeden tryb z granatami sobie przejdę. Zero porówno. No jest git. Na tym, no i w... Poczekajcie. Nowe jest? Nowe jest minigames. Jeszcze minigames zostały. Tylko zagrajmy sobie tą minigrę.
Zobaczmy, o co chodzi w tej minigrze. Okej. Okej, czy ta strzała w końcu zniknie? Zniknęła. Okej. Okej. Dosyć dobrze mi poszło, ale niestety przegrałem. I o to chodziło w tej grze. A ja was teraz żegnam. Do widzenia i cześć.